Witam Państwa bardzo serdecznie. Kolejne spotkanie ze splecionym Wszechświatem. Kolejne cytaty z tej właśnie publikacji. Jest to bardzo dobre, jak się okazuje, przynajmniej według mnie źródło wiedzy, które nawet można potwierdzić w rzeczywistości, badając różne teksty, powiedzmy historyczne, teksty oczywiście podania starożytnych. Ostatnio mówiłem na temat przeszłości Ziemi. Dzisiaj kontynuuję tą historię, dlatego że jest tam, dzisiaj przeczytam o rzeczach, o których też niedawno mówiłem, jeżeli chodzi na przykład o medycynę egipską. Jest to też wątek bardzo ciekawy, mało znany. Jest też historia ingerencji tych istot obcych z innych światów. Ingerencja nieoczywista, o której też chciałbym nieco powiedzieć. Więc zaczynamy kolejne cytaty, kolejne historie. Uwaga. Czemu ludzie, którzy zostali, nie opuścili planety? To tutaj chodzi o te czasy już w czasie kataklizmu, kiedy lądy zaczęły się rozpadać, kiedy też były zalewane wodą i pytanie, dlaczego ludzie nie opuścili planety w czasie tej katastrofy. Przecież byli wystarczająco oświeceni. Odpowiedź jest następująca. Nie byli oświeconymi istotami. Nadal byli istotami Ziemi i nie chcieli odejść. Nie znali innego istnienia poza własnym codziennym życiem, więc nie zdawali sobie sprawy z faktu, że istniał jakiś wybór. Dlatego też nie wiedzieli, że mogą opuścić planetę i prawdopodobnie dobrze, że nie opuścili jej. Pytanie, czy uważasz, że jeśli odeszliby, to zanieczyściliby inne miejsca? Jest to możliwe, ponieważ ich motywy nie były tak czyste, jak powinny. Jeśli odwiedziliby miejsca, które były podatne na ich sposób myślenia, mogliby wpłynąć na nie negatywnie. Jednak było ich tak niewielu i wątpię, czy to byłoby możliwe. Pytanie, kiedy podjęto decyzję o wysłaniu kolejnych świetlnych istot? Dopiero wiele lat później Ziemię odwiedził statek. Na tym statku było wielu.
Przybyli tu, ale nie pozostali. Mieli poinstruować tych, co tu byli. Nie wolno im było mieszać się z ziemianami. Mieli tylko nauczać ich na tyle, by pobudzić proces myślenia, aby nieco rozwinęli się w światłość. Ale po pierwsze, jak oni wyglądali, kto przybył tym razem, mówiłeś, że jest ich wielu. Było ich bardzo dużo, w pewnym sensie byli ludźmi. Wystarczająco podobni do ludzi, aby zostać zaakceptowanymi. Byli bardzo, bardzo wysocy i mieli śmieszne stopy. Śmieszne stopy, co masz na myśli? Nie mieli dłoni i stóp takich jak my. Zakrywali je tak, żeby nikt niczego nie zauważył. Nosili buty i rękawiczki przez cały czas, aby nie przerazić nikogo. Ich oczy były bardzo duże i ciemne i zamiast nosa mieli tylko dziury w twarzy. Mieli usta, chociaż nie używali ich tak jak my. Nie mówili ani nie jadali pożywienia na ziemi, ani nie pili płynów. Co wtedy wykorzystywali do wyżywienia? Mają system zupełnie inny niż ludzie. Energetyczny system światła, korzystają ze światła, czerpiąc z niego siły witalne. Chcesz powiedzieć, że światło trzymało ich przy życiu? Tak, bez niego by umarli. Przywieźli ze sobą światło i od czasu do czasu musieli odpoczywać w komorze, aby się ożywić. Spędzali niewiele czasu w tych komorach, ale to było kluczowe dla ich zdrowia. Robili to okazjonalnie. To jest fragment bardzo ciekawy, bo jeżeli chodzi o te komory, to pojawia się taki wątek często, że tymi komorami były między innymi sarkofagi, które do dnia dzisiejszego tak naprawdę są kwestią niewyjaśnioną, to znaczy ich przeznaczenie, bo oczywiście gdzieś tam w Egipcie na przykład odkrywano jakieś szczątki, które były złożone w sarkofagu tym czy innym, natomiast to były szczątki przypadkowe, które zawierały bardzo często kości wielu ludzi, czy nawet zwierząt, więc tutaj nie można mówić o tym, że starożytni budowali sarkofagi na przykład granitowe po to, by chować tam zwłoki ciała, powiedzmy faraona i tak dalej, czy kapłanów jakichś. To nigdy nie odnaleziono zwłok w sarkofagu, jeżeli chodzi o starożytność. Więc po co te sarkofagi były? No i właśnie tutaj jest między innymi taka odpowiedź, że mogły być to miejsca, gdzie ci faraonowie na przykład, czy te istoty, które tutaj przybywały z gwiazd, te sarkofagi im służyły jako miejsca regeneracji. Miejsca, gdzie powiedzmy energetycznie mogli się doładować. To też bardzo dużo wnosi w wiedzę, jeżeli chodzi nawet o Egipcjan, dlatego że oni posiadali takie, jakbyśmy przyjrzeli się, takie w rękach mieli często, nosili przy sobie takie przedmioty Pan Leszek Matela określa je jako energetyzatory. To było coś naprawdę dziwnego i do dzisiejszego dnia w zasadzie niewyjaśnionego przez naukowców. Kontynuuję dalej. Czy te wszystkie istoty przybywały w jedno miejsce na Ziemi? Nie. Znajdowały się tam satelity? Jak gdyby to słowo było nieznane. Statki satelity, które opuściły statek matkę i rozproszyły się na różne zamieszkane przez ludzi obszary, miały okresowy kontakt ze statkiem matką i wymieniały się notatkami z postępów. Niektórzy odnieśli sukces, niektórym się nie udało. Większość jednak odniosła sukces. Nauczyli Ziemian wielu rzeczy. Rzeczy, które poprawiały ich fizyczną egzystencję, filozofie, które poprawiały ich duchowe i filozoficzną naturę, filozofie, które zwiększały ich światopogląd duchowy z nadzieją, że zasiana iskra światła może wzrosnąć. Czego uczono ludzi, żeby pomóc im w fizycznym życiu? Dali im wiedzę o rolnictwie, kiedy siać, kiedy zbierać, jak sadzić, o czym ludzie nie wiedzieli. Wcześniej ludzie byli myśliwymi i zabijali dużo. Misją było odwrócenie uwagi ludzi od zabijania i przejście do bardziej pozytywnego trybu życia, takiego jak sianie i żniwa, dostarczanie innego źródła żywności i energii, co sprawiało, że się osiedlali, a nie prowadzili koczowniczy tryb życia. Gdyby się osiedlili, to mieliby więcej czasu na przemyślenia i rozwój osobisty. Nauczyli ich również, jak używać zwierząt do innych celów niż zabijanie. Nauczyli ich, aby byli mili dla siebie i żyli bardziej harmonijnie. Niestety ludzie znowu patrzyli na nauczycieli jak na bogów. Tym razem nauczyciele nie zmienili się, nie zostali złapani w pułapkę ziemskiej egzystencji. Ich celem było nauczanie, a kiedy ich zadanie zostało skończone, wszyscy odeszli. Ten eksperyment uznano za wielki sukces. Ziemianie otrzymali lepszą egzystencję, a także powód, aby się rozwijać. Nauczono ich i dano im bardziej stabilną egzystencję, nieznaną od dawien dawna i szansę na wykorzystanie umysłu w taki sposób, o jakim wcześniej nie myśleli. To były bardzo, bardzo dobre rzeczy. Tak, był to bardzo dobry projekt. Wielu z nich było szczęśliwych i cieszyło się jeszcze przez pewien czas. Ale powiedziałeś, że niektórzy nauczyciele udali się do miejsc, gdzie ponieśli całkowitą porażkę. Tak, ponieważ ludzie byli tak mocno pochłonięci ziemskimi rozkoszami, nie mogli ani nie przyjęliby żadnej pomocy, więc zostali zostawieni sami sobie, by ewoluować czy też zatracić się. Wielu umarło, ponieważ nie słuchali, byli zgubieni. Czy były jakieś konkretne rasy, które mogły przez to zginąć? Rasy, które już nie istnieją na Ziemi?
W owym czasie Ziemianie byli podobni. Upłynęło trochę czasu, zanim pojawiła się różnica w kolorze i wyglądzie. W tym czasie wszyscy byli podobni. W ogóle nie było ich zbyt wielu. Chcesz kontynuować o pytania? Pytanie. Kiedy zmienił się ludziom kolor skóry, kiedy pojawiły się różne języki i dialekty? Stało się to później, podczas ewolucji Ziemi. Ludzie przybywali z całego wszechświata, co dało taki skutek. Niektórzy zostali i krzyżowali się z Ziemianami. To był długi proces, zanim rozwinął się w to, co znamy dzisiaj. Wiele czasu minęło w moim życiu, zanim zdałem sobie sprawę, że był inny kolor skóry poza tym, który znałem. W podróży widziałem tylko dwa inne kolory, ale powiedziano mi, że było ich więcej. Widziałem wschodnią żółtą rasę i widziałem brązową rasę. Powiedziano mi, że istnieje czerwona skóra, której nie potrafię sobie wyobrazić. Powiedziano mi, że jest czarna skóra, co mogłem sobie wyobrazić. I powiedziano mi, że jest inny kolor, którego nie widziałem. To jest jak moja skóra, ale inna. Jest bardziej biała. Ja tego nie widziałem. Czy mówiono Ci o jakichś kolorach, które były na Ziemi, a które już nie istnieją, ale te kolory wynikały z mieszania się istot z innych światów z Ziemianami? Tak, to była powolna ewolucja. Zawsze myślałam, że niektóre kolory skóry są wynikiem gorącego i zimnego klimatu. Czy nie jest to jedyny czynnik? Nie, to mogło się wydarzyć później, ale wcześniej było to spowodowane krzyżowaniem się ludzi. W pewnym czasie byliśmy wszyscy podobni. Nie było różnic. Potem zaczęliśmy żenić się z istotami z innych światów, a wtedy zmiany zaczęły ewoluować. Jak ludzie wyglądali, kiedy byli tacy sami? Kiedy wyglądaliśmy tak samo, mieliśmy brązowo zabarwioną skórę. To był taki kolor, to był bardzo ciepły brąz. Czy mieliśmy włosy? Nie, nie było włosów. Czy włosy pojawiły się przez mieszanie? Tak, krzyżowaliśmy się z ludźmi z innych planet, a także z niektórymi zwierzętami. Chcieliśmy mieć siłę tych zwierząt i myśleliśmy, że osiągniemy to przez kopulowanie z nimi. To był bardzo zły pomysł, ponieważ powstało wiele dziwnie wyglądających istot, które wyłoniły się z tych krzyżówek i to wpłynęło na naszą mowę oraz naszą zdolność racjonalnego myślenia. Więc zaniechano tego, ponieważ było to bardzo, bardzo złe. Powodowało to, że ludzie cofnęli się w rozwoju. Tak, stali się bardziej zwierzęcy niż ludzcy, a my ludzie już i tak byliśmy uwstecznieni, więc zakazano mieszać się ze zwierzętami. Opowiedz o mieszaniu się ze zwierzętami. Były wybierane jakieś szczególne gatunki? Tak, najczęściej wybierano te, które były bardzo silne i duże, ze względu na siłę fizyczną i ich posturę.
Czy te cechy zostały przekazane? Nie wszystkie zniknęły, prawda? Nie, niektóre zniknęły, ale niektóre pozostały tu, jeżeli chodzi o mieszanie się ludzi ze zwierzętami. Ale to nie były pozytywne cechy. Nie, z wyjątkiem tych cech, które poprawiły posturę ludzką. Ludzie mieli małe rozmiary, a geny zwierzęce spowodowały zmianę wielkości. Dodały też siły fizycznej, której wcześniej nie mieli. Ale wystarczył negatywny efekt uboczny, że to zostało zabronione. Tak, to nie było dobre, ponieważ po pierwsze potomstwo nie dbało o swoje rodziny ani o życie, poszukiwało jedynie samotności i fizycznej egzystencji, interesowało je tylko przeżycie. Takie zachowanie nie było celem kosmicznych istot. Nie, celem była nauka Ziemian, aby dogadywali się, byli bardziej otwarci i kochali. A te istoty były samotnikami, nie integrowały się z innymi, chyba że było to konieczne dla ich fizycznego przeżycia. Drugie pokolenie tych istot było trochę lepsze, przynajmniej integrowali się ze społecznością. Czy ci kosmici, którzy przybywali z wielu miejsc, co krzyżowali się i dali początek nowym rasom, mieli dobre intencje? Niektórzy tak, przynieśli ze sobą technologię, filozofię dobrych intencji. Inni byli tylko odkrywcami, nie przybyli, aby uczyć lub pomóc, ale tylko zwiedzali. Oni niestety mogli przypadkowo zostać uwikłani w ziemskie drogi i trudno było im stąd odejść. Więc istnieją różne powody, dla których przybywali. Czy był jakiś powód, dla którego wszyscy przybywali mniej więcej w tym samym czasie? To dlatego, że pierwszy eksperyment z rolnictwem odniósł sukces, a te istoty odeszły masowo i pomyślano, że Ziemia będzie się rozwijać szybciej, jeśli otrzyma więcej doświadczeń. Program rozmnażania został przerwany i nadszedł czas, aby pomóc osiągnąć wyższy poziom egzystencji. Niektórzy przybyli, aby autentycznie wykonać tę pracę, inni przybyli ze względu na ciekawość. Inni przybyli dla samolubnych motywów na podbój, byli wojownikami w ich własnej egzystencji. Ich planeta była bardzo mała, a większość nie utożsamiała się z nimi, ponieważ byli zbyt samowystarczalni. Tak więc byli izolowani od innych. Widzieli to jako szansę na progres we wszechświecie. Widzisz, przez długi czas nikt nie mógł przybyć na Ziemię. Po pewnym czasie zezwolono na przybycie na Ziemię. Pierwsi, którzy przybyli, pochodzili z planety Syrus. Sirus to byli ci, co odnieśli sukces i odeszli, a ponieważ odnieśli sukces, panowało przekonanie, że inni też mogą pomóc. Ale tak się nie stało. Dlaczego nie zabroniono przybywać tym wojownikom? Myślę, że przybyli bez pytania, to było nieoczekiwane. Myślę, że może istnieje jakaś grupa lub ktoś, kto jest odpowiedzialny za to, że niepożądane osoby nie przybędą tutaj. Czy wiesz coś o takiej grupie? Tak, istniała przez bardzo długi okres, jednak z powodu tak wielu problemów na Ziemi nie miało to żadnego znaczenia. Nie wszyscy prosili o pozwolenie, po prostu przybywali. A gdy byli tutaj, to się integrowali. Gorzej już nie mogło być nie mogło.
Rozumiem. Myślałem, że może ktoś kazałby im odejść. Mieli i dobre, i negatywne cechy, byli intelektualnie wyewoluowani. Byli dynamicznymi liderami w zakresie umiejętności rozwojowych, to ich motywy były złe. Czy masz inne pytanie od grupy? Chciałbym wiedzieć, dlaczego nie nauczono ludzi na Ziemi lepszej egzystencji poprzez aspekt miłości i udoskonalenia ducha. Odpowiedź jest następująca. Można by było ich nauczyć, gdyby tego pożądali, ale w danym momencie nie chcieli być kimś więcej niż tym, kim byli. Jest to uniwersalne prawo, nie wolno ingerować bez zgody drugiej osoby. I ci ludzie byli zadowoleni z aktualnego stanu rzeczy, nie chcąc żadnych zmian w tym czasie. Bardzo trudno mi zrozumieć, dlaczego dana osoba nie chciałaby lepszego życia, gdyby jej to zaoferować, ale tak właśnie było. Czy nie uważają za ingerencję tego, że przynieśli ludziom rolnictwo i technologię? To były dary, potrzebowali tego dla siebie, nie chcieli nowej filozofii, interesowały ich wtedy tylko fizyczne aspekty ich egzystencji. Rzeczy materialne, które pomogłyby im w życiu? Zgadza się. Nie interesowali się niczym innym poza uczuciem, zobaczeniem, byciem. Mieli tylko nadzieję, że zasadzenie tej małej iskry pozwoli jej rosnąć, choćby tak powoli. Trzeba było wielu eonów, aby się obudzić. Jest to, powiem szczerze, bardzo, bardzo ciekawe, że wiele z tego się potwierdza jakby w rzeczywistości, dlatego że faktycznie, gdybyśmy zobaczyli na rozwój Ziemi, rozwój no nie tyle Ziemi, co cywilizacji na Ziemi, ludzi na Ziemi, no to można dojść do wniosku, że rolnictwo na przykład, kiedy ludzie odeszli od takiego koczowniczego trybu życia, to faktycznie to nie było takie naturalne, jak się może wydawać, tylko w zasadzie jak się z naukowcami rozmawia, czy ich słucha, to było dosyć niezrozumiałe, dlatego że ludzie, będąc koczownikami, odnajdywali się w tej roli, dobrze było im z tym i nie potrzebowali zmian. Natomiast jednak te zmiany nadeszły i to były zmiany dosyć drastyczne, w tym sensie, że były szybkie, nagłe. W Turcji na przykład już w czasie prehistorycznym, około 10 tysięcy lat temu, znano przecież zasady genetyki, potrafiono z dziko rosnących traw wyhodować zboże. Więc wiedza jako taka była na wysokim poziomie, jeżeli chodzi o rolnictwo. Ostatnio mówiłem o cywilizacji Doliny Indusów w mieście Mehrgarh, tam na przykład odkryto tak samo ślady rolnictwa i też naukowcy są zdania tego, że ci rolnicy, którzy tam pracowali na miejscu, byli rolnikami w pełnym tego słowa znaczeniu. Tam nie ma faz przejściowych, powiedzmy, tylko oni już mieli wiedzę, tak? Więc jest to bardzo ciekawe, że no jeżeli wierzyć tym słowom z tej książki, to faktycznie ten rozwój rolniczy musiał zostać w jakiś sposób przekazany na Ziemi. Bardzo ciekawie tutaj jest też właśnie o tych istotach, które ingerowały na naszej planecie, bo wyraźnie wynika z tych słów, że były różne grupy, które miały różne motywy, różnie Ziemię postrzegano i stąd pojawiały się te wojny, stąd pojawiały się różnice w podejściu do sprawy Ziemian i sprawy Ziemi. Dlatego, że Ziemianie to jest jedna rzecz, to są istoty, które trzeba było jakby zagospodarować, a dwa, że ziemia, dochodziła ziemia, która kryła w sobie bogactwa naturalne, z których tak samo te istoty chciały skorzystać, między innymi z rtęci, która służyła do tego, aby tworzyć napęd antygrawitacyjny, o czym też tutaj w tej książce jest akurat. Nie będę tego czytał, bo jest to no, nieco dłuższy fragment i na inny czas sobie to zostawię. Natomiast jeszcze chciałbym przeczytać, słuchajcie, kilka bardzo ciekawych rzeczy, między innymi o medycynie. Uwaga. Wydawać by się mogło, że było to wspaniałe miejsce i czasy, gdy ludzie otrzymali te wszystkie wspaniałości, w sensie no, technologię i wiedzę, aby uczynić życie lepszym. Co się stało? To było wspaniałe przez jakiś czas. Ci kapłani mądrze z nich korzystali. Pomogli ludziom rozwinąć się, byli dobrzy, uzdrawiali schorowane ciała, chronili ich, nauczyli ich wielu rzeczy, a potem, jak to się często zdarzało, negatywne myślenie zatriumfowało i rozwinęły się jak chwasty w polu. Dobre ziarno zostało zduszone i te wspaniałości zostały utracone. Działo się to stopniowo, czy zdarzyło się coś nagłego, co spowodowało pogorszenie? To było stopniowe pogorszenie, a to spowodowało utratę wiedzy. Tak, te wspaniałe rzeczy podarowane Ziemianom zostały zniszczone, ponieważ powstał bunt wśród zwykłych ludzi, którzy chcieli mieć energię słońca. Nie przeczytam akurat tego, ale tutaj wcześniej w tekście była mowa o energii, o urządzeniu czy urządzeniach, które magazynowały energię słońca i księżyca, które były wykorzystywane no, jako technologia, jako na przykład do transportu bloków skalnych, do, jak zostało wspomniane, do uzdrawiania na przykład. Natomiast ta wiedza została utracona.
I tu jest uwaga, odkryli, że te urządzenia są przechowywane w świątyni, którą uważali za świątynię bogów. Chcieli tego dla mas, myśleli, że to uczyni ich potężnymi. Stworzyli armię, aby przejąć świątynię, a kapłanów wyrżnęli. Zdobyli świątynię, ale oczywiście nie byli w stanie właściwie wykorzystać energii, ponieważ nie mieli takiej wiedzy i zniszczyli ją. Spowodowało to eksplozję. Była ogromna dewastacja, ogień i masowe zniszczenia. Wszystko zostało stracone. Tutaj, słuchajcie, bardzo ciekawa rzecz jest, dlatego że każdy zna historię biblijną, historię wieży Babel, która chodziło o to, że ludzie zaprzysięgli się, jakby to powiedzieć, że wejdą na poziom bogów, zbudują wieżę Babel i dorównają bogom, powiedzmy, no, jako istotom, które były wyżej w hierarchii nad ludźmi. I kiedy bogowie to zobaczyli, zorientowali się, to powiedzieli, tam są takie słowa, że jeżeli ta wieża Babel zostanie ukończona, jeżeli ludzie to faktycznie osiągną cel, to wtedy będą na poziomie bogów. I postanowiono pomieszać ludziom języki. I to jest, aby po prostu nie mogli się ze sobą komunikować. I to jest bardzo ciekawa rzecz, że faktycznie tutaj w tych słowach można tak jakby rozpoznać też tą historię o wieży Babel, dlatego że ludzie faktycznie, tak jak jest tutaj to wspomniane nieraz w tej książce, ludzie na pewnym etapie pomyśleli, że jeżeli faktycznie mają kontakt z tymi istotami, które przekazują im wiedzę, to dlaczego oni sami nie mogą zdobyć pewnych technologii na własny użytek? I to po prostu ich zgubiło, dlatego że oni nie zdawali sobie z tego sprawy, z odpowiedzialności przede wszystkim, jaka wypływa z posługiwania się pewnymi urządzeniami, pewną technologią. Więc to jest też powód, dlaczego ludzie po prostu nie przeskoczyli pewnego etapu rozwoju też psychicznego, że po prostu uważali się w pewnym momencie za bardziej rozwiniętych niż w rzeczywistości miało to miejsce. I słuchajcie, ostatni fragment, do którego chciałbym się jeszcze odnieść, to też jest bardzo ciekawe. Uwaga, jeżeli chodzi o taką interwencję, taki wpływ tych obcych na ludzi. Uwaga.
Ale jeśli nie ingerowali fizycznie, to jak przekazali informacje ludziom, lekarzom? Przez mentalną telepatię. Lekarze myśleli, że to coś, co sami odkryli. Musieli poznać, jak choroby przenoszone były między sobą i jak żyły we krwi. Krew ma kluczowe znaczenie dla siły życiowej ludzkiego ciała. A ludzie, lekarze nie wiedzieli, jak choroba została przekazana. Nie, nie zdawali sobie sprawy z ważności krwi przepływającej przez ludzkie ciało. Bardzo ważna była siła życiowa człowieka, aby ta krew znajdowała się w ciele i nie praktykowali dobrej higieny. W owym czasie także nie wiedzieli o zarazkach, prawda? Nie, właśnie próbowali przekazać ludziom wiedzę o bakteriach i tamowaniu krwi. O tamowaniu krwi ludzie nie tamowali krwi, nie wiedzieli, że jest to konieczne. Gdy ktoś miał krwawiącą obficie ranę, nie robiono nic, aby to powstrzymać. Nie wiedzieli, że żeby przeżyć, trzeba utrzymywać w ciele pewną ilość krwi. To był jeden z błędów, jakie popełniali. A brak czystości powodował infekcje bakteryjne. Pozwalało to bakteriom przedostawać się do organizmu i do krwiobiegu. W tym czasie nie znano dezynfekcji, mycia i higieny, nie znano chemikaliów. Pierwszym krokiem było nauczenie ich używania wody do dokładnego mycia i jak dbać o utrzymanie czystości środowiska. Czy byli w stanie przekazać tę wiedzę przez jednego lekarza? Przez wielu. Ziarna wiedzy zostały zasiane mentalnie, z jednego umysłu do drugiego. Większość lekarzy uważała, że to ich własny pomysł. To było przekazane w taki sposób, że lekarze czuli, że ta wiedza pochodziła od nich, a nie, że otrzymali ją od kogoś innego. To właśnie się im przydarzyło. Pomyślałam, że jeśli przekazaliby wiedzę tylko jednemu człowiekowi, mógłby się obawiać lub uznać ją za niezwykłą. Nie, przekazali to wielu. Kiedy porównali notatki, zgodzili się, że to był dobry pomysł. Ale czy to nie jest ingerencja? Nie, dali to jako prezent. Decyzją ludzi było, czy skorzystają z tej wiedzy, czy też nie. To nie jest uważane za ingerencję, ponieważ ludzie mieli możliwość odrzucenia jej. Coś, co trzeba było zrobić. Wielu umierało. Tutaj jest bardzo ciekawy fragment na temat tego, w jaki sposób była przekazywana wiedza. Dlatego, że w czasach starożytnych też już niejednokrotnie o tym mówiłem. Czasy starożytne to nie są czasy, wbrew temu, co się powszechnie uważa, największej aktywności tych istot spoza naszego świata. Tak naprawdę to była końcówka już takich zmierzch tych kontaktów takich fizycznych, takiej fizycznej obecności, dlatego że te istoty już tutaj nie mogły za bardzo na Ziemi przebywać ze względu na to, że zmieniło się środowisko. Dlatego, że kiedy, tak jak jest to w Biblii napisane, no tej hebrajskiej także, Bóg nie stworzył nieba i ziemi, tylko stworzył niebo i niebian. Czyli stworzył ten wymiar rzeczywistości, w którym przebywał i istoty do tego, które były na początku na jednym poziomie, ale ponieważ dał Bóg im przyzwolenie na to, żeby każdy mógł pójść w swoją stronę, dał im wolność, no to ci niebianie stworzyli właśnie między innymi inne światy, w tym ten, w którym my się znajdujemy. Byli to genetycy również, którzy prowadzili prace inżynieryjne, takie genetyczne właśnie na naszej planecie. I ta ingerencja, ponieważ świat się zmienił, środowisko się zmieniło, oni nie mogli już tutaj przebywać, nie mogli wchodzić w tą fizyczną rzeczywistość, więc przekazywali bardzo często informacje mentalnie, tak samo jak dzisiaj się dzieje, tak, to się niczym nie różni. I jest to bardzo ciekawy motyw, dlatego że ludzie wyobrażają sobie, że jakby się cofnęli do starożytności, te 2-3 tysiące lat powiedzmy przed naszą erą, to coś by tam zobaczyli dziwnego, być może tak. Natomiast ten kontakt, jak mówię, był już bardzo mocno ograniczony ze względów po prostu na fizykę. Więc to tyle. Myślę, że było to ciekawe, co przeczytałem. Myślę, że to były informacje, z których wcześniej sobie nie zdawaliście sprawy. To wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia następnym razem. Cześć.